I witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony Robin Skateboard, tak jak zawsze, witam was w Gothicu 2 Noc Kruka. Ojej, moi drodzy, na czym to my ostatnio skończyliśmy? Niewolnicy Kruka. Powinienem dowiedzieć się, dlaczego Kruk kazał porwać mieszkańców Khorinis. Aha, okej, czyli to oznacza, że możemy już się udać do Magów Wody. Jesteśmy już przyjęci do kręgu Magów Wody, tak? Znaczy do tego jakby stowarzyszenia.
Hej!
A jeszcze Konstantino na sekundę.
To znowu?
Tak, to ja. Ponieważ mam jeden pomysł. Tak, chwila, dajcie mi chwilę, bo mój katar mnie tu męczy i zamęcza. Mam jedną sprawę. Ciemne grzyby. Wywalamy wszystkie. Potem je zbierzemy, oczywiście ciemne grzyby, a mięsa kopacza sprzedamy.
Hej!
To znowu?
Ponieważ mięsa kopacza są nam do niczego niepotrzebne, mam kilka.
Mam tu kilka grzybów.
Te nie są tak dobre jak mułowe grzyby, ale i tak je wezmę.
Okej, i właśnie w ten sposób zyskaliśmy 2100 sztuk złota, a z ciemnych grzybów dostaniemy oczywiście później bonus do many. Więc, moi drodzy, zyskaliśmy w ten oto sposób 2,5 kafla prawie,
Hej, ty!
To znowu?
czyli tyle, ile chciałem, abyśmy uzyskali. Więc tak, moje towary, znaczy pokaż twoje towary, kupujemy na pewno pełnię many. Oczywiście ja ją zaraz przeczytam. I zaraz ją pewnie będę mógł ją odsprzedać, czy nie? Czy ona się już po prostu pełnia many? Czytamy. Tak, ważenie mikstury many. Potrzebny jest jeden rdest polny, a także trzy esencje many. Połączyć zgodnie z przepisem na tworzenie eliksiru many. Ta mikstura może być przygotowana jedynie przez alchemika, który zna przepis na eliksir many. Aha, okej. To fajnie. Czy teraz Konstantino by chciał nas czegoś nauczyć więcej?
Hej, ty!
Zaraz zobaczymy. Przepraszam muzykę, jeśli by w tle leciała, ale moja siostra dzisiaj niezłą jakąś
Jakich receptur możesz mnie nauczyć?
Znam kilka.
imprezę sobie robi.
Musisz sam wybrać.
O cholera, już zaczęła śpiewać. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli tego słuchać. Muhaha! Esencja lecznicza, eliksir siły. Fuck, to jest shit. Okej, mniejsza z tym. A ty masz jeszcze chyba nasze tutaj jakieś tiruriru, cwaniaczku.
Pokaż.
Okej, ma mięso kopacza nasze. O, ma ciemne grzyby. 3. Uuu, nasze ciemne grzyby. Okej, ty miałeś coś naszego. Miałeś goblinie jagody na pewno, które chyba odkupię. A czy miałeś właśnie szczawie królewskie 2? Dobra, muszę je mieć. O, brakuje mi trochę kasy. Okej, czyli potrzebuję jeszcze wywalić coś na szybko. Szybko, coś dość drogiego. A, powiedzieliście, że mogę otworzyć w spokoju sakwę... Skórzana torba kawalorna, okej, to nie. Skórzana sakwa gorna, w ogóle ja mam czyjeś sakwy. Olawa mogę podobno otworzyć bez problemu, no i resztę mieszków chyba też. Bynajmniej tak mi się wydaje, że tak napisaliście. Więc okej, skórzany mieszek, otwieram to wszystko w pizdu. Pieniądzory się mi przydadzą. Skórzany mieszek, sakwa Olawa. Nie wiem, no dobra, zaufam wam i otworzę ją. 25 sztuk złota, no nic. O, cholera, nie, to ma wrócić do mnie. Dobra, to kupuję jeszcze jeden szczaw i stąd wybywam.
Hej!
Ponieważ szczawów im więcej mamy, tym lepiej. Potem będziemy się bawić w alchemię. Szczaw, super. Okej, czyli mamy wszystko, co potrzebne. A goblinie jagody? Nie stać mnie. Cholera. No nic. Dobra, <clears throat> miejmy nadzieję, że goblinie jagody... A, zresztą nie są potrzebne nam aż tak bardzo. Ruszajmy zatem do magów...
Wody. Czekajcie, muszę pomyśleć tamtym wyjściem. Tak, na pewno tamtym wyjściem. Będziemy musieli przebić się przez las, ale to przy okazji trochę zaekspimy, ponieważ potrzebuję jeszcze, no właśnie, poziomu, żeby móc się nauczyć wszystkich języków i żeby móc przeczytać potem tablicę. O cholera, katar mi się nagle znowu się zaczął, gdy zacząłem nagrywać. Okej, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś mordęga dla mnie większa. Zapis. Udało nam się zdobyć szczawie i przepis, więc to, co chciałem kupić. Grzyby oczywiście zostawiłem, ponieważ będziemy mieli z nich bonus do many. Do Darona potem się pomodlimy, jeszcze będziemy się modlić, <clears throat> jak zbieramy około 1000 sztuk złota, ponieważ on za każde 50 da nam jakiś bonus tam po jakimś czasie. I jest trochę tych bonusów ma. Także możemy ruszać, tam widzę gdzieś jakąś roślinę. Co to za roślina? O nie, nie mogę jej przegapić normalnie. Oj, bezi, choinka mu przeszkadza za bardzo. A, niebieski bez, dobra, zawsze tej many trochę może się przydać, no wiadomo. Bo tak jak ja mówiłem, mana nigdy nie wiadomo, kiedy się nam może skończyć, ale mamy dość dużo mikstur many i tak dalej, więc spoko. Przydałoby się jeszcze trochę pieniążków. O, poszukiwacz sobie stoi gdzieś tam na dole. Oczywiście będzie miał nas gdzieś, na szczęście, coś dobrego, bo nie chcę zużywać mikstury na opętanie, znaczy na zdjęcie z nas opętania, po prostu chcę sobie ją zostawić na jakieś cięższe czasy. Tutaj jest oczywiście latarnia, z której oczywiście bandyci sobie poszli, a przy okazji może odwiedźmy sobie, jak on miał, cholera, nie pamiętam. Zaraz się okaże, czekajcie. Tam kurde, ta muzyka, niestety moja siostra dzisiaj postanowiła sobie na głośnikach słuchać muzyki, a ja akurat postanowiłem nagrywać. Nie zgadaliśmy się w tej sprawie, no i oczywiście jedno przegłusza drugiego. Znaczy to ona mnie bardziej, bo ja jej nie przeszkadzam. Ładna latarnia.
Ładna latarnia.
Dzięki. Wdrap się po schodach na górę, zobaczysz widok. Jakich mało, chłopcze. Czuj się jak u siebie w domu.
Chłopcze w ogóle, wow. Jak tata normalnie. Widzicie? Tak jakby zyskaliśmy mieszkanie własne, jej, mieszkamy na współę z Jackiem, któremu pomogliśmy odbić właśnie to miejsce z rąk bandytów. A, katarze, przestań mi przeszkadzać! Boże, ja chcę wyzdrowieć i móc nagrywać w spokoju normalnie, a nie, że muszę się ślumpać nosem albo cholera przestawać mówić, bo mi przeszkadza aż tak bardzo ten katar. Ech, cholera jasna. Człowieku, bądź tu teraz. No nic, ile mamy many? 97, prawie stówka many. Nieźle. Ale może być lepiej. O, dzik w ogóle. Dzik, dzik. Mnie goni. O, cholera, dziku. Dzik się wkurzył. O nie. Masz, dziku, umieraj. Zły dzik, skóra moja z niego. Dzielimy skórę z dzika. Czekajcie, olbrzymi szczur. Łatwizna. Czemu tu jest tak jakoś błocko w ogóle jakieś? Wkurzyły się na mnie szczury. O, fajnie, że jeden drugiego. Okej, warg na górze. O, ziele lecznicze. Tu jakieś ziółka rosną w ogóle, moi drodzy. Nawet nie zauważyłem ich wcześniej. Tak się ładnie komponowały z tym wszystkim. Ale ziele lecznicze nie jest po nic mi aktualnie. Nie chcę tutaj wpaść w ręce, znaczy, cholera, katarze, przestań. Dzisiaj to już jakieś apogeum jest tego kataru. Okropnie. A bagietne ziele jest oczywiście potrzebne.
Potrzebne nam jest potem do zadania, ale mam i tak już go za dużo. Okej, biegnę. Ciekaw jestem, czy święta strzała działa na wargi. Podobno tak, ale nie chcę tego testować. Cholera, zapomniałem, że tutaj szkielety, tu wszystko biega. Ech, może być mały problem. Oczywiście możemy się wdrapać gdzieś na górę, chociaż chyba akurat w tym momencie nie. O, czyżbym słyszał orka w ogóle, mimo wszystko? Chodź na górę. Wow, dostałem. Gdzie ten warg? Chyba nie działa na niego ta strzała. Niestety nie. Okej, i wilk, i warg, wszystko naraz. Czy ja mam jakieś coś, co przyspieszyłoby mnie, żebym mógł przebiec tam spokojnie? Chyba niestety nie. Czekajcie, zdejmę i założę. Chociaż może jakieś zębate ziele. Rydys polny, smoczy korzeń, zębate... Mamy 4 zębate ziela. 15 sekund byśmy mieli sprintu. To mało. I tyle tylko nam musi wystarczyć. Dobra, wilku. Ja zaraz będę musiał... Nie święta strzała, lodowa strzała. Oczywiście za chwilę wezmę, pewnie użyję. Okej, wezmę trochę many sobie, przywrócę. Może trochę właśnie esencji. I postaram się przebiec tym lasem. Chociaż to bardzo niebezpieczne. Ale chyba że zrobimy takie małe zakosy, <laughs> że tak powiem. Kurde, szkoda, że na nich nie działa. Albo przecież, ojej, po co ja się mam bawić w takie rzeczy, skoro... O cholera, a ten gdzie idzie? Okej, poszedł sobie na dróżkę. Kurde, no moja siostra dzisiaj jakiej daje po garach ostro. Polną bestię to będą chcieli zjeść. Smoczy zębacz zbyt cenny. Jaszczur. Jestem ciekaw, czy jaszczura ruszą. Zaraz się okaże. Jeśli tak, to będzie lipa. Ale okej, widzicie, jesteśmy jaszczurem. Zaiste. Miejmy nadzieję, że warg na nas się... Czy warg ma na nas... Tak, ma na nas wyjebane, że tak powiem brzydko. Więc spoko, teraz możemy biec sobie na lajcie. Już nic nas nie będzie chciało tu jeść. Tutaj małe sprostowanie. Niestety pomyliłem drogę, poszedłem w złą stronę i wyszedłem na farmę, jak sami zobaczyliście pod koniec przyspieszenia. Znaczy za chwilę zobaczycie, ponieważ właśnie przyspieszenie leci. Masakra, po prostu pomyliłem drogi, dlatego przyspieszam to i za chwilę zobaczycie normalną drogę. Dziękuję, takie małe wytłumaczenie. Okej. Przepraszam was za tamtego faila. Przyspieszę to, żebyście nie musieli się bawić w oglądanie tamtego. Tu trzeba gdzieś skręcić. Koniecznie. Ja wyszedłem tutaj tymi bagnami, a to z dupy jest troszeczkę, widzicie sami. Ja tutaj gdzieś droga mi się kipnęła, trochę nie tak jak trzeba. Ach, cholera jasna, gdzie to było? Okej, tu jest dużo tych zębaczy, które na szczęście nas nie chcą bić. Jaszczur jest na tyle groźny, albo neutralny nawet, że nie chcą się z nim zadawać zwierzaczki różne. Okej, po prostu biegniemy tutaj tymi różnymi polami i tak dalej.
Aż w końcu może trafię na tą odpowiednią ścieżkę. Bo gdzieś mi tutaj, gdzieś zbłądziłem. Tak jak mówiłem, tutaj bardzo fajnie się expi na wysokich poziomach. Bo, o, tu są orkowie, widzicie, w lesie siedzą. Na szczęście orkowie mają na nas wyjebane. Chyba też. Tak, na szczęście nic nas nie goni. Więc to jest naprawdę fajnie się expi na wysokim poziomie. Powiedziałem to przed chwilą, ale ponieważ to przyspieszę, dlatego wolę powtórzyć. I gdzie tu się skręcało? Czy ja w ogóle biegnę w dobrą stronę? Czy ja w ogóle nie sfailiłem? Co ja robię? To mi się wydaje, że to tutaj ta droga. Nie, no znowu jesteśmy na tej dziwnej drodze. Cholera jasna. Na tych bagnach zawsze miałem problem. No po prostu to jest największa udręka Gothica. Tutaj te bagna całe. Cholera jasna. Zawsze gdzieś się gubię na nich. Zawsze gdzieś mi ta droga ucieka. Zawsze gdzieś idę. O, szkielety gobliny za to nas chcą bić, ale wiem, że przynajmniej jesteśmy na mniej więcej dobrej drodze do miejsca, do miejsca, na które ma się udać. Tam w ogóle fajne takie światełka. Okej, szkielety gobliny zostały z tyłu. Myślę, że teraz tutaj. Czy tutaj na pewno dobra droga? Chyba tak. Kurde, no masakra. Zawsze się tu gubiłem, no choćby mnie ktoś, nie wiem. A, dobra, to jest ta kopalnia, to idziemy dalej. Po schodach, okej. Tutaj byłem kiedyś w tej kopalni, nawet na nagrywaniu, ale nie w tej sesji, oczywiście na starym koncie. I tam się bawiliśmy fajnie. O, moja siostra wyłączyła komputer, UPK, ej, o, poszukiwacz. Okej, bynajmniej teraz wiem, że jestem na dobrej drodze. Bynajmniej, tak mi się wydaje, więc jest fajnie, fajnie, naprawdę. I chyba tu gdzieś tutaj, potem jeszcze kawałek do przodu i będziemy przy czarnym trollu, co będzie oznaczało, że już jesteśmy praktycznie na miejscu. Tak, patrzcie, jak fajnie chodzi bokiem. Jeee! Dobra, bez przesady. Okej, więc UPKA, są bandyci, więc jesteśmy na miejscu. Mogę się odczarować. Udało nam się dotrzeć na miejsce. Ja bym się wyleczył. Leczenie lekkich ran 10, 10, czyli 0. Wyleczę się. Hyc. Zaraz błogosławieństwo spadnie na nas. Jupi! No i spoko. Udało nam się przedostać. Wow, faila strzeliłem małego, ale już jest ok. Dobra, mamy dużo mikstur, dlatego wypiję jedną, zapiszę się. No i możemy ruszać dalej. Przyspieszę dany moment i tyle. Okej, ludziska. Musiałem się napić trochę. Ma ognista burza i włóczęga. Jeden z włóczęgów nas zaczepi. Co my tu sobie robimy w ogóle? Ten chyba po lewej cwaniaczek.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Czy nas żaden nie zaczepi? Albo żaden nas nie zaczepi? To by było w sumie przyjemne.
Myślisz, że lepiej?
Nie będę miał tutaj utarczek z włóczęgami, ale zagadam do
To było oczywiste.
Hej!
jednego. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Co to ma być? Przesłuchanie?
No raczej ziom.
Nie mam ci nic do powiedzenia, ale może chcesz pogadać z moim kolegą?
Chętnie.
Tylko uważaj, on nie lubi obcych.
Oj tam zaprzyjaźnimy się z nim na pewno. Cześć, drugi włóczęgo. Słyszałem, że nie lubisz obcych, ale będzie go polubisz na pewno. Co tu porabiasz?
Co tu robisz?
A co cię to obchodzi?
O, tylko pytam.
Tak tylko pytam.
Zrozumiałem. Ale co ty tu robisz?
Szukam takich typów jak...
Tak czy inaczej, to nasza droga i nie lubimy, jak nam ktoś tu przeszkadza.
O, to smutno.
Nie twój interes, tylko się rozglądam.
Tylko się rozglądam.
Dobra, ale przestań nas denerwować.
No dobra, nie będę was denerwować. Idę sobie, chłopaki, nie lubią towarzystwa. Okej, ludziska. Dobra, teraz w którą stronę? Tam nie. Tamtędy. Trzeba przejść tam przez most, kawałek dalej i chyba dojdziemy na miejsce. Na szczęście Bezi się nie podpali, maszetę magów ognia, dlatego ognia się nie boi. Grimbald, cześć.
Hej!
Czy ty możesz nas nauczyć czegoś poza... A, tylko polować. Ej, czekaj, a czego ty z polowania uczysz? Siema, okej. Co?
No.
Czego konkretnie?
A, okej, coś tam było. Usuń płyty pancerzy zębacza. Usuń żuwaczkę, usuń pazury, skrzydła krwiopijcy. Skrzydła krwiopijcy albo żądło nam będzie potrzebne usuwanie. Czekajcie, tylko co cholera było potrzebne? Do jakiejś runy było nam to potrzebne, ale do której? Dobra, ale tego chyba się można nauczyć jeszcze gdzieś tam później. Tutaj sobie mieszka czarny troll, którego można zbić w dwa bardzo łatwe sposoby. Jeden z sposobów zaprezentowałem kiedyś ja. O, kamienna tablica, jak słodko. A wiecie, co jest najfajniejsze? Dobra, najpierw opowiem wam o tych sposobach. Są dwa sposoby na zabicie czarnego trolla. Jeden, biegamy wokół niego. A nie, ja go pokonałem? Czemu go tu nie ma? <gasps> Czarnego trolla wcięło. No tak, przecież ja go już zabiłem. Dziwo. Aha, no tak, ja go zabiłem z tym Grimbaldem. Czy ja tutaj niczego nie zostawiłem? Są dwa sposoby. Albo właśnie ciągniemy go do Grimbalda. Albo latamy mu wokół niego i on będzie się obracał, wtedy bijemy mu damage. Albo jest jeszcze trzeci sposób, który zaprezentował Cele 55, o ile się nie mylę. Wchodzimy tutaj i bugujemy go tu, mniej więcej. Jeśli mamy broń dwuręczną, będziemy mogli normalnie go bić, a on nie będzie mógł nas sięgać. Chyba w tym miejscu gdzieś to było, czy trochę tam bardziej z przodu. Gdzieś na tej półeczce trzeba się dobrze ustawić i wtedy nam nie zadaje damage'u. Więc bardzo fajne sposoby na zabicie czarnego trolla, bezproblemowo. Gdzieś tu słoneczny aloes chyba powinien rosnąć, ale chyba już go zebrałem, tak mi się wydaje. Na pewno? Na pewno chyba. Okej, ludziska. I właśnie jeszcze druga fajna ciekawostka. Te tablice, które są porozrzucane, są to tablice oczywiście tak jakby pochodzące z Jarkendaru. Podobno jest taka legenda jakby, znaczy taka ciekawostka, że właśnie po upadku tamtej krainy jeszcze w Jarkendarze błąkali się tutaj <clears throat> właśnie po Khorinis i okolicach uzdrowiciele chyba, którzy właśnie te tabliczki, że tak powiem, tutaj pozostawiali, rozrzucali albo gubili po prostu i tak dalej. Dlatego możemy my je teraz zebrać. Bynajmniej gdzieś taką historię słyszałem. Oczywiście nie jestem w 100% pewny, ponieważ no nie wiadomo nigdy do końca, jak jest naprawdę. Ale warto to sprawdzić gdzieś na jakimś Gotikopedii albo inne coś takiego. Dobra, 4 strzały chyba. A nie, dobra, 3. A po co ja biję z tego, skoro mam naszą piękną małą ognistą burzę? Więc możecie sobie sprawdzić. O, ognik. Dobra, ognik chyba nam nie powinien nic zrobić większego.
No i właśnie to jest ten śmieszne, że tablice mogą oznaczać to. Dobra, ognik się na nas tylko wkurzy, ale nie będzie chyba nas chciał bić. O, tablice. Pilnował tablicy. O nie, jednak bije. Dobra, ale ogników nie ma co katować. Ogniki i tak już są skatowane przez los, że tak powiem, biedne. Kurde, katar. Katarze przestań, bo nie chcę tutaj. Ogniki i się okazało właśnie, jak sami słyszeliście, gdy otrzyma... O, cholera, on ma lota w sobie. Jak sami słyszeliście wcześniej chyba, że ogniki właśnie zostały to jakby jakoś tam przepędzone, wygnane, coś tam, coś tam. Była ta historia, gdy dostawałem pierścień swojego ognika. Musicie sobie gdzieś tam sprawdzić właśnie jak to było. Dość smutna historia z tymi ognikami, że się teraz błąkają, coś takiego było. No nic, nic nie poradzimy, biedne ogniki. Ważne, że mamy swojego gdzieś tam w pierścieniu. Oczywiście, wow, tu się zbugowała trochę trawka niestety, no ale to nam nie przeszkadza, że jest taka trawka śmieszna. Musimy, już jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Trochę mi droga zeszła. Nagrywam jak coś. No, czekajcie. Dobra, moja matula mi wbiła od razu. Uprzedziłem ją, że nagrywam, żeby nie było. Dobrze. Więc co? Tutaj mamy kolejnego martwego nowicjusza, którego raczej już przeszukałem. Tak, martwy nowicjusz. A nie, on też ma w sobie rzeczy jakieś dziwne. Dlaczego ci martwi nowicjusze tutaj tak leżą? Placuszkiem. Plackiem tak przed kaplicą Innosa. No wiesz co? Tak, nieładnie bardzo. Okej, jesteśmy już przy magach wody, dzięki Bogu. Bo mnie tutaj... O, już muzyczka się fajnie załączyła. Bo już ta droga mnie zaczynała męczyć, a w końcu się zacznie coś dziać. Oczywiście droga jest bardzo głupia i męcząca i nie lubię tego, jak musimy gdzieś daleko biegać. Na szczęście już będziemy tutaj zaraz na miejscu, to będzie można się pobawić troszeczkę. Okej, ludziska, więc tak. Na pewno wiem, że tablicę siły i zręczności to ja przeczytam od razu, ponieważ i tak nie będę nic dał punktów nauki w tę zręczność i siłę, więc mogę czytać spokojnie to wszystkie bonusy i pić te bonusy, ponieważ wiadomo, przydadzą się... O, coś tutaj mi już... Już coś się dzieje, okej. O, fajnie, że mała ognista burza poszła w tego, a te zginęły. Raczej mi chodziło o to, żeby... Okej. <clears throat> To może czymś słabszym tego wykończę? Wiadomo, strzała? Wystarczy jedna. Spoko. To tutaj dwóch zabiłem. Dobra, ten też umrze. Tutaj właśnie już są ruiny. Jupi, kamienny strażnik. A tam widzę, że mała ognista burza się przyda, bo są aż dwa te. No Bezi, jaki ty jesteś manożerny, cwaniaczku. Okej, tamte to załatwi się jedną ognistą burzą, na szczęście. Obydwa od razu. Kamienny strażnik, tablica życia. To fajne. Tu leży kolejna tablica. A nie, to nie tablica, to jakieś szcząteczki. Okej, tutaj szczury poumierały. Tam będą dalej chyba gobliny. A nie, szkielet goblin jeszcze nie, tam dalej jest. Okej, tutaj ten cwaniaczki. Jeden, drugi. I szkielety gobliny. Oczywiście ze świętej strzały są to ożywione, tak jakby potwory, więc bez problemu na hita schodzą. Jeszcze jeden. Okej, wszystkie w tej okolicy. O, jeszcze jeden cwaniaczek. O cholera, bezi, mana ci się skończyła nagle. Niedobrze, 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 bo one hity walą dość mocne. Weź, pij tą miksturę! O Jezus Maria, udało się napić tej mikstury. No i mnie zatłuką! Okej, zapis. Jezus Maria, gdzie się zapisywałem? O Boże. Dobra, kupa 10. Musi nam się udać. I teraz... Będzie biegnij! O! Uda się! Uda się! Musi się udać! O Jezus, jeśli się nam nie uda, to jest pograne. O! Dodge! Jezu, odczepcie się ode mnie! <gasps> Było blisko. Okej, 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 okej. Ja je bym zabił, ja je bym zabił, ale nie teraz. O Jezus! Okej, już jeden burczy. Jeszcze jeden mnie goni cwaniak. Okej, no odczep się ode mnie! Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Już? Już? Nie, jeszcze słyszę cwaniaczka. Okej, już burczy. O, odczepiły się ode mnie. Mamy szczęście. Teraz szybko leczenie. Uff, to było niebezpieczne bardzo. Bałem się, że się nie uda. Okej, ty głupi szkielecie. Masz za swoje. Umieraj. O, ty cwaniaczku. Masz. Jedz to. 150 doświadczenia. Dzięki. Przyda mi się doświadczenie z ciebie. <clears throat> Ojej, było niebezpiecznie w pewnym momencie. Naprawdę byśmy musieli się cofać kawał drogi. Znaczy byśmy musieli znowu przechodzić, gdyby się nie udało. Oczywiście może by nas uratował ten save taki w dość niebezpiecznym miejscu zrobiony.